Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj e, tak, szy tak szybko film, jak obiecałem w poprzednim. Bardzo się cieszę, że znowu tak szybko dużo wyświetleń. E, naprawdę jestem, e, można powiedzieć, dumny. E, e, no i co? Jak wiecie, w poprzednim odcinku stanęliśmy, bo my musieliśmy zrobić pięć wydarzeń losowych, ale mi się naprodukowały te śmieci, więc zobaczę tak w rozbiegu trochę. Więc zobaczę. E, dopiero przyszedłem z dworu. Więc zobaczę, co tutaj się pojawiło. Niestety mamy ciągle droga jednopasmowa. E, tu mamy jedno. I dostaliśmy dziesięć piłek futbolowych. Musimy jeszcze jednego, jedno wydarzenie. No, tutaj się trafiło. I no i dobrze, i musimy jeszcze zdobyć ileś zaopatrzenia. Zado- zaopatrzenia, tak? Musieliśmy, musimy zdobyć ileś zaopatrzenia. E, zadowolenia, przepraszam. Ciągle mi się myli. E, I to zadowolenie e, sobie zrobimy. Nie mam kompletnie pomysłu, jak zyskać je. No musimy przez dekorację niestety. Mamy jakieś tam twarze starożytnych, one dużo dają tego zadowolenia. No, dają aż czterysta siedemdziesiąt. Więc jest to bardziej optymalne. I szybciej się to zrobi. Cztery powinny wystarczyć. Dobrze, nawet trzy. I zbieramy kolejne piłki. Zebrać zaopatrzenie i odwiedzić tawernę znajomych. Kolejne zadanie. Takiego, można powiedzieć, pecha mam, że e, kilkanaście godzin temu to już robiłem. I chciałbym nagrać, jak robię wszystkie zadania e, po kolei, jak robię. Jeszcze cztery i zaopatrzenie. Jeden, dwa, trzy i cztery. I tawerny znajomych odwiedz... A, jeszcze jedno. Pomyłka. I dobrze, i mam jeszcze zebrać dwieście tysięcy zaopatrzenia. Skasujemy te twarze starożytnych.
No i teraz sobie zbudujemy coś, co, daje, co zabierze nam dużo zaopatrzenia. Czyli tą sekcję też muszę ją postawić. Nagle miejsce się zrobiło mało. Już powinno być. Broni ciężkiej to będzie sekcja przeciwpancerna. Aha. Trzeba postawić jeszcze jedno. Jeszcze jedno. I takie. Mnóstwo tego zaopatrzenia idzie. Zbuduj siedem mm, dekoracji było? Tak, siedem dekoracji. Musimy zbudować i do szesnastej może trwać film. Taki bardzo naprawdę krótki. E, e, już chyba było siedem. E, I teraz musimy piętnaście minut. E, czy mamy przyspieszenie? piętnaście, tak? E, da się zrobić. Um, ile siedemnaście razy? piętnaście minut. Naprawdę dzisiaj w takim roz... Y, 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 śpieszę się. A i zadania chcę też, żeby były spokojnie zrobione. siedemnaście, szesnaście, to musimy nastawić jeszcze Magnum Opus na piętnaście minut. Magnum Opus bardzo pomaga w zadaniach czasami, bo jest, produkuje tak zazwyczaj punkty rozwoju. E, ale teraz mamy też pomaga w zadaniach. I zrobione. Wygraj sześć bitew, zbierz kolejne zaopatrzenie. Um, dobrze, co, co mam tutaj już? trzysta czterdzieści dwa piłki. Bo wydałem sześć bitew, no to na sąsiadów. trzy, cztery, pięć, sześć i sto tysięcy zaopatrzenia, czyli dwa razy to. I teraz godzina. <clears throat> Chcę dla was nagrać jako jedyny, bo tak naprawdę mało osób tak e, robi, że wszystkie zadania, że każde zadanie wam pokażę, że to nie jest wcale takie trudne zrobić dużo zadań, szczególnie w tym evencie, który no jak do tej pory <clears throat> wydaje się prosty. E, ile razy? Jedną godzinę? dwanaście. To będzie dziewięć. Musiałbym mieć cztery przyspieszajki półgodzinne. Jeszcze... Co ja robię? Nie, to muszę niestety tak. I zadanie zrobione. Monety. Cztery u handlarza antykami. Wymieniamy jakieś śmieci. A wrota Boga mi się przydadzą. Jakieś inne. Typu jakaś skrzynia premii. Szybko chcę to zrobić. Cztery, tak? No jeszcze na wszelki wypadek to dam. Dwie godziny. Wymieniamy. I te dwie godziny to będzie.
E, na tym można by było to niestety skończyć. Taki szybki odcinek. E, osiem minut już trwa. E, I dalsze losy będą potem. E, pięćdziesiąt dwa punkty rozwoju. Zobaczę sobie jeszcze skrzynkę pocztową, ale to już poza. Zadanie dzienne jeszcze bym chciał zrobić. Wyda jakiś punkt rozwoju i pięciominutową produkcję. Punkt rozwoju w Castle. <clears throat> Pięciominutowa produkcja. I pięć minut. Trzech zabrakło. Dzienne zrobione. Czyli to zrobione. E, tutaj sobie jeszcze wieczorem, mam nadzieję, nakręcimy film. I sobie to e, za dwie godziny też nakręcę wieczorem film, dalsze losy. E, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. E, kolejnego. E, zapraszam na kolejne, mówił Król Minos, cześć.